Witam serdecznie. Co?
To własny?
Tak. Witam serdecznie, Kamilson Nalepson, Vasterson z tej strony. W dniu dzisiejszym witam was tą piękną, piękną niedzielkę. Aż się tak ładnie powtarzam. I jakaś pani idzie sobie tutaj.
Co?
Jakaś pani tam szła. No i słuchajcie, dzisiaj jest niedziela, są dzisiaj mikołajki. I miałem taki fajny sweterek śnieżny i tak dalej, ale go już nie mam. Szybka akcja. Mój brat nie chce się nagrywać, ale byłeś już po prezenty?
Po prezenty byłem. U kogoś zabrałem.
Chyba u mnie. Zaczynając, mamy tutaj oczywiście ten kalendarzyk i dzisiaj mamy szósty, czyli tutaj pyk i wyjmujemy i cyk, mamy tutaj.
Kalendarz świątkowy. Kurde, nie pokazał, co to ty?
Nie pokazałem, nie widać, jesteś rozmazany.
<laughs>
Mamy jakiegoś renifera chyba, to jest renifer. No, o, taki reniferek. Także do buzi idziemy zobaczyć, co przyszło do buta. Ty idziesz zobaczyć?
Ja już wiem, mogę zobaczyć, mogę ci kamerować.
No, twoje kamerowanie to...
Ja... <clears throat> Idziemy. Czekaj, bo za ciemno tutaj. Ale laguje teraz. O, ho, ho.
I wyłącz znowu to.
O.
No właśnie, dobra.
Chłopi, to ja już obsługi.
To są moje buty.
Nie wiem, to nie twoje. <laughs>
To są moje. Mamy serduszko Kinder Love. Mamy zajączka. I mamy moje buty, które mam 3 lata już. Albo 2.
Też tego nie nagrałem. <laughs>
To było?
Nie wiem.
Idziemy jeść. Dobra, słuchajcie, a więc o, fajny Maxie tutaj jest w tle. Dzisiaj mamy niedzielę i ogólnie to dzisiaj też... Sorry ogólnie za wczorajszy filmik, który nie był jakiś chyba długi. Co prawda go jeszcze nie montowałem, ale wydaje mi się, że on naprawdę był krótki i nic się tam nie działo. Troszeczkę sobie tylko porozmawiałem przez te 5 minut i to było po prostu tyle. Jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy, to raczej też dzisiejszy weekend jest weekendem już takim bardziej do odpoczynku, gdzie nie będę się pchać do komputera, muszę tylko zrobić jedną animację dla Tordzia i później jestem wolny, więc lecę zasuwać. To tego nie będę pokazywać, no bo animacja jak animacja, nic ciekawego i same nudy, ale jeżeli coś się będzie jeszcze ciekawego dziać dzisiaj, to wam to wrzucę i pokażę, a jak nie, to w sumie lipa, bo <laughs> wrzucać taki filmik 3-minutowy to trochę też kaplica. Kurde, zobaczymy, jak to dzisiaj będzie. Zobaczymy.
Co robisz? Mam challenge dla ciebie. Właśnie nie wiem, czy tego chcę.
Jaki masz challenge?
Nie możemy zjeść tego Mikołaja do świąt. Kto pierwszy zje Mikołaja, przegrywa i kupuje drugiego Mikołaja dla kogoś.
Nie.
Okej, to nie. To jemy teraz.
No to jedz.
Co?
No to jedz.
Okej.
To jest mój!
To jest mój.
To jest mój!
Tam jest twój.
No nie! No zostaw!
<laughs> Tam jest twój.
A, no dobra, rzeczywiście. I tak wygląda niedziela.
W pokoju!
Mikołaj przyszedł do was.
Od kogo? A, od babci?
Od babci, tylko jak tak drzemy, czy macie 50?
Daj. Ja się tym zajmę.
No to masz. Mateuszowi daj 50.
Zaraz mu wymienię. Bo jeszcze nie możesz dowiedzieć, gdzie to jest ta skrytka.
A ja wiem.
Nie wiesz.
Wiem.
No dobra. Ja wam mówiłem, że niedziela to jest taki dzień, w którym nic się totalnie nie dzieje. Mówiłem? Mówiłem. Okej, słuchajcie, wiem, że mnie nie widać, ale aktualnie jest godzina 1:03 albo 30? 1:03. I sorry, że dzisiejszy odcinek był, no, krótki i nic się nie wydarzyło. Albo była niedziela. Ale obiecuję wam, że następny odcinek, czyli jutrzejszy, będzie o wiele ciekawszy, bo jutro właśnie przychodzi aparat. No i jutro, w sumie w kolejnych odcinkach, mam nadzieję, że ta jakość filmów się jeszcze bardziej poprawi, bo pamiętajcie, że dzięki wam <clears throat> bardziej staram się rozwijać wszelkie tutaj jakości filmów, żeby były coraz lepsze, bo wiem, że są takie możliwości i chcę z nich korzystać teraz i przy okazji również z nich korzystać w przyszłości. To byłoby na tyle. Życzę wam miłego dnia. Dziękuję bardzo za dzisiejszy odcinek. Sorry, że taki krótki, że nic kompletnie się jakby ciekawego nie wydarzyło. Przepraszam i życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się. Cześć.